Cześć, Pasieka Gromadzyń. 27 czerwca, niedziela. Miałem dzisiaj nie zaglądać do pszczół, ale przypomniałem sobie, że w odkładówkach, w odkładach, w których były robione pod koniec maja z matkami, które chcą się czerwić, parę dni temu już zaczynało być tych pszczół tam za dużo. I miałem je przerzucić. Przyniosłem korpus, dennicę, daszek. Będę przerzucał po prostu z odkładówek, bo w tych odkładach niektórych mi się nie mieszczą. Pokazałem ostatnio te słabe, gdzie robiłem niedawno, 2 tygodnie temu niecałe, jeszcze z matecznikami. A tutaj były matki czerwiące podane. No i chcę wam pokazać, jak to wygląda. Kilka dni nie zaglądałem, ale wcześniej jak zaglądałem, to już było mało miejsca. O, patrzcie, co się dzieje. Tego nie było kilka dni temu, chyba w środę. Już z góry tu zrobiły dziką zabudowę. Już jest z miodkiem. Wszystko, 6 ramek. Pszczoły od cholery pod dachem. Jeżeli ja bym to tak zostawił, to one mogłyby chcieć się wyroić. Tu będzie pewnie podobnie. O, ciężko daszek idzie, patrzcie. O, spóźniłem się, mogłem w tą środę, ale ciągle coś mi wyskakiwało. Kurde. No ale nic. A ciekawe co tu. Kurde, ja też, wiecie, nie pamiętam tak z głowy, mam to wszystko gdzieś pozapisywane, ale nie zawsze mam tak czas przeglądać nawet te notatki. No tu jest... Tu one nie mają daszku, no to one tu dzikich zabudowań nie porobiły. No ale trzeba będzie też przejrzeć. Jak wszystko jest odrobione, 6 ramek, pełno pszczoły też trzeba będzie przenieść. Jeszcze tam, kurczę, z 2-3 też będę musiał przejrzeć. Dobra. Czy ja tu zmieszczę 3 ule? No 2 na pewno. Jak coś, to poprzesuwamy jeszcze troszkę. Wiecie, już jest problem z tym, żeby dostawiać tutaj te ule, bo no miejsca brakuje. Jeszcze jest ta czereśnia, ona mi tu też przeszkadza. No ale jakoś sobie poradzę. No, ja tutaj mam dostęp utrudniony przez tą czereśnię. Więc muszę przejść na drugą stronę i ściągnąć po prostu tą odkładówkę na bok. Weźmiemy ją, zabierzemy. Będziemy przekładać. Ale ciężka, powiem wam. Kurczę. Trochę to waży. Damy na tą drugą. Dobra, na tą drugą postawiłem. Teraz dennica.
Dennica osiatkowana, bez szufladki. Będzie na samej siatce, żeby nie było im za gorąco. Jakieś ptaszki tam piszczą. Ciekawe, co tam się zalęgło. O. Najbliżej tego, jak się da, żeby się zmieściły jeszcze dwa. W razie czego jeszcze ten ul. Tutaj kawałeczek jest miejsca. I tutaj jest 2 cm. No trzeba będzie poprzesuwać, zobaczymy, zobaczymy. Coś czuję, że może być ciężko, ale się jakoś upcha i się zmieści. Patrzcie, ile tu nawet pszczół do tego odkładu wraca. Skubane. No, fajne odkłady. Widzę, dużo pyłków z faceli noszą. Niedaleko kwitnie facelia i noszą. To jest dzisiaj moje dłutko, bo wszystkie oczywiście pogubiłem. Fajne, nie? Dobra. Najpierw z daszku może te pszczoły. Troszkę je dmucham, żeby nie atakowały. No, ta czereśnia przeszkadza, ale ja i tak pasiekę będę troszkę przenosił, więc jeszcze tylko trochę muszą tu wytrzymać. Dobra, dziką zabudowę z daszku, z odkładu położyłem tu. Jeszcze tam jest trochę, ale to po kolei. Najpierw rameczki. Mamy troszkę dalej, żebyście widzieli. Niby żadna filozofia przynosić ramki, ale już kręcę odcinek o tym, to będzie.
O, skrajna ramka tu jest matka. A, to jest moja kaukaska z czerwonym opalitkiem, patrzcie. Nawet nie wiedziałem. Ona chciała się roić, bo to już stara matka. I tak ładnie poszły w siłę, widzicie. Ta strona jest cała zajajeczkowana. Właśnie się zastanawiałem, dlaczego one budują nadbudowę, jak tu cała ramka węzy jest. A tu, gdzie jest ta matka, to dokładnie gdzie ona chodzi, tu są jajeczka. Takie małe kółeczko, z tej strony jeszcze nic. Tu nic, tu gdzie chodzi. Ona chyba dzisiaj wręcz te jajka złożyła. No, tutaj jest czerwik. Jajeczka z góry. Nakrop. Ta strona również. Elegancko. A mogłem wcześniej to zrobić, to może bym nadstawkę założył i mi coś by przytargały. Z lipy lipa za kilka dni zacznie kwitnąć. Ale jakoś tak odkłady u mnie to. Nigdy nie liczę na to, że przyniosą ten miód, raczej się na to nie nastawiam. Na spokojnie. Muszę podmuchać, bo ściągam te dzikie zabudowy, a one się wkurzają, że im to niszczę. Przełożę chociaż te dwie z tej strony i jeszcze chyba tam ze dwie też są takie silne odkłady. No, tu jest rameczka, patrzcie, piękna cała szarej kaukaski. Matka kaukaska, jedną mam, miałem ją już wywalić, ale no czerwi jak automat, szkoda, szkoda jej. Nie no, już raczej na pewno trzeba będzie ją wymienić w tym roku. Bo kurczę, no co, czteroletnią będę trzymał?
Kolejna ramka, podobnie czerw się wygryza. Tutaj sporo, nie wiem czy dzieci widzieć, pyłku z faceli. No, noszą, noszą. O, kolejna ramka tak samo. Nawalone gdzie się da faceli. I one, widzicie, to jest sama facelia, dlatego to tak wygląda, jakby brzydko matka czerwiła, ale ona bardzo ładnie, zwarcie czerwi. Tylko po prostu zawalają, nie miały miejsca. Ta facelia zaczęła kwitnąć parę dni temu u mnie tam w okolicy. No i jak widać, ładnie, ładnie noszą. To była kolejna węza, no jest ładny czerwik. Wianki miodu. Ta strona larwy. Wianki miodu. Że one odrobiły 3 ramki węzy. A myślę, że gdyby było z 8, 9, spokojnie. Cały korpus już mogłyby odrobić. No ale się no mogłem zrobić to szybciej. No nic, ja tutaj nie będę pokazywał tego samego. Co u mnie? No miałem robić od wczoraj przeglądy. Nie zrobiłem, bo wyskoczyła mi inna pilna prywatna sprawa. Trzeba było coś innego zrobić tutaj w domu. Dzisiaj byłem na rybach z rana i pierwszy raz w tym roku. Już tak planowałem te ryby od chyba miesiąca. Stwierdziłem, że jadę mimo wszystko, pszczoły poczekają, bo wiecie, samymi pszczołami też człowiek nie może żyć. Trzeba też troszkę innych rzeczy robić. Sezon no jeszcze trwa, ale chociaż ten jeden poranek niedzielny chciałem inne <laughs> hobby, że tak powiem, też wykorzystać, też Też sobie tam przyjemnie posiedzieć nad wodą. Ale widzicie, wróciłem, zjadłem obiad, odpocząłem i znowu jestem na pasiece. To już jest choroba. <laughs> Oczywiście się śmieję, żartuję. Taka pasja. Cześć, trzymajcie się.